Witam serdecznie. Dzisiaj nagrywam dla skorpionów na 24 rok. Jakie są energie dla skorpionów na przyszły rok? Już Wam wyjęłam jedną kartę z opiekunów światła. Isis, Magic Manifesting. Twoje sny, wizje i cele. Muszę przeczytać. Stają się rzeczywistością. Pozostań skupiony. I oczywiście Isis, bardzo silna egipska bogini. Egipskie, wszystko co egipskie to są mocne energie, więc no wy jesteście skorpiony, no skorpiony, tak, to jesteście tacy no mocni, co będę dużo mówić. <laughs> Skorpiony to są mocne energie. Słuchajcie, dobry rok. Tak jakby coś się miało spełnić, wykluć, wiecie. Po prostu skupiajcie się dalej na tym, co was interesuje, co was pociąga, co was raduje, o tak to ujmę. Ja tu mam ochotę, słuchajcie, takich właśnie powyciągać kilka takich kart, co na ten rok z takich energii. O, patrzcie, wypadła. Nie będę patrzeć na razie. I z tych grubych kart też jedną. I z aniołów jedną. I gdzie są moje, ja bardzo lubię te karty. Świętej geometrii. Proszę bardzo, jedną dla Was. Skorpionki na ten rok 2024. Pamiętajcie, że to są tylko przyjazne wskazówki. Bierzcie to, co z Wami wibruje, zostawcie to, co nie. No, słuchajcie, gruby rok dla Was. Uwierz i wiesz, po prostu to może być taki bardzo znaczący rok. Rok, który po prostu dużo zmieni dla Was. Jakby marzenia miały się spełnić. Karta Uwierz. Częstotliwość tej karty wspiera nasze odczuwanie swojej wartości, która jest oparta na darach i talentach, które mamy, ale też poczucia silnego połączenia ze źródłem.
Czuję tu jeszcze taką ekscytację. Naprawdę piękne karty, skorpionki. Macie też wewnętrzne dziecko, czyli skupić się też na tym, czego ty jako malutka może potrzebujesz, nie? Przytulić się, pogadać z tą swoją wewnętrzną istotką. Kupić sobie kwiaty może, kupić sobie czekoladki, loda, wiecie, takie rzeczy. Szóstka kapsów. No, to jest jakby też nawiązanie do tej przeszłości, do tego, kim byliśmy, gdzie jesteśmy w tym miejscu, tak? Może bycie sobie wdzięcznym i dumnym siebie, że jesteśmy tam, gdzie jesteśmy. Tu jest dużo takiego ciepła, uczuciowości, takiej czułości dla siebie, docenienia siebie. Fajne, fajna energia, naprawdę jeszcze oczekuj cudów, wiecie, uwierz, nie uwierz, oczekuj cudów. Piękna energia, tak wam powiem. Aż szkoda, że nie mam w Skorpionie za dużo astrologicznie, bo naprawdę Skorpiony piękną macie energię. Taką ciepłą, taką, że mogą się dziać cuda po prostu tylko dlatego, że mogą, tak? No dobrze, jaki będzie dla was ten rok, patrząc poprzez porę roku? Więc zobaczmy, co was czeka teraz w zimie, tak? Jakie są energie. Równowaga, takie zajrzenie w głąb i jeszcze raz powtórzyła się karta 6 pucharów, więc tutaj jest takie dosłownie troszkę taka no, introspekcja, ale też taka retrospekcja w kontekście zajrzenia w głąb siebie, ale też zajrzenia do swojego dzieciństwa, do swojego, nawet nie w kontekście jakiegoś czegoś ciężkiego, tylko jakby docenienia tego, co było, no nie? I wyciągnięcia z tego, co mnie to nauczyło, jakby spojrzenie w ten sposób na swoje dzieciństwo, na wszystkie poprzednie doświadczenia, które były przed tym rokiem 2024. W tych kartach jest dużo takiego spokoju. Tak jakby ten proces był bardzo głęboki, ale jednocześnie taki spójny i poprowadził was przez tą zimę, dosłownie tak jakby was przygotował na resztę roku, tak? Tu jest bardziej, powiedziałabym, skupienie się do siebie, więc tutaj to nie jest ani czas, żeby poznawać jakieś związki, wchodzić w związki i relacje, tak? Dla większości z was będzie to bardziej taki czas przyglądania się sobie, zaglądania w głąb siebie. Co mamy na wiosnę dla was?
Na wiosnę jest wkroczenie na tron, słuchajcie. Tu się może pojawić mężczyzna, bo tutaj już będziecie gotowi na to, żeby z kimś nawiązać jakąś relację, rozmowę, może kontakt. Jesteście arcykapłanką, czyli tu jest w pełni docenienie siebie. Pojawia się król, który jest pełen mocy, król dysków, czyli taki bardzo w materii odsadzony król, tak? To będzie ktoś, kto może was tak materialnie, fizycznie pociągać, taki będziecie się czuły z nim bezpiecznie, tak? Bezpieczni. Jest tutaj też karta śmierci, która tak się do mnie ta czacha uśmiecha. Czacha jest w wielu kulturach uznawana za energię ochronną. Dla mnie tu jest coś takiego, tak jakby cię pchnęło w taki rodzaj relacji, jakiego się może nie spodziewasz. Tak jakby po prostu wszechświat troszkę ci tak robił taki jakiś żarcik wygłupy, pchnął cię po prostu, może na przykład nie wiem, całe życie mówiłaś, że o, ja się nie zakocham w kimś takim czy takim, a tu nagle bęc, to będzie właśnie jednak takie coś. Tu jest po prostu taka delikatność jeszcze, tak trochę brak zaufania do tej drugiej osoby. Widać, że ten mężczyzna będzie się dużo, dużo tutaj starał, żeby was zdobyć i przekonać do siebie, ale jednocześnie tu jest takie, że on otworzy, jakby dosłownie miał kluczyk do waszego serca. Takie jest uczucie. Fajne. No dobra, słuchajcie, jak będzie wyglądało lato dla skorpionów w 2024 roku? <clears throat> Tutaj się już, słuchajcie, zawiązuje coś, tak? Łączycie się jakby z tą osobą, może nawet gdzieś wyjeżdżacie razem albo się przeprowadzacie, nie wiem, może zamieszkujecie w tym samym mieście na przykład. Tutaj jest planowanie czegoś razem, wspólnie, czegoś nowego. I pojawia się też Król Mieczy. Może być coś takiego, jest dosłownie uczucie, że pojawi się jakiś mężczyzna z przeszłości, znowu wróci jakiś ktoś, z kim byliście może w związku. Jesteście już, wiecie, poznaliście tego kogoś nowego, a tu się pojawi ktoś z przeszłości, może przyjść. Ale on tak tylko naprawdę się pojawia po to, żeby troszkę namieszać i uświadomić wam, że to jest dokładnie nie to, czego chcecie. Nie chcecie tej przeszłości, tylko chcecie być z tym mężczyzną, którego poznałyście na wiosnę. Znaczy, z którym zaczęłyście tę relację. Tylko wiecie co, to jest też coś takiego, oczywiście mamy wolną wolę i to są czytania ogólne, więc to może być dla niektórych z was oczywiście, może się okaże, że wolicie wrócić do tego Króla Mieczy, nie wiem. Ale tutaj jest takie jakby bardziej uświadomienie sobie, gdzie jestem, że doceniam to miejsce, w którym jestem i planowanie wspólnej przyszłości, tak? No dobra, no to co się dzieje jeszcze na jesień w 2024 roku? Tutaj widzicie, sporo skupienia na związku. Mam takie wrażenie, że to cała reszta po prostu będzie sobie płynąć. Jeśli chodzi o pracę, to tam po prostu będzie sobie płynęła, a tutaj bardziej takie otwarcie się na relacje u was. Jesień mamy, słuchajcie, robi się troszkę bardziej poważnie.
Tutaj idzie mi bardziej w kierunku, co tutaj mamy? <coughs> Zobaczcie. Tak jakby takie zrobiły się karty bardziej poważne, troszkę odwrócone, tak jakbyście się od czegoś odwracały. Tak jakby przyszło jakieś takie doświadczenie, które musiało nadejść, żebyście coś w sobie poukładały i wyrównały, jeśli chodzi znowu o przeszłość, o teraźniejszość, o odnajdywanie siebie. Troszkę może się skupić na takim, wiecie, zamykaniu się na innych. Ale tutaj też będzie takie doświadczenie, że ten wasz partner was wspiera i poczujecie się faktycznie po raz pierwszy może w życiu takie wsparte w tej sytuacji, która tam może będzie taka troszkę bardziej dla was, że tak powiem, nie tyle skomplikowana, nie tyle ciężka, co taka istotna, ważna, tak? To jest na pewno, to was jakby sprowadzi na nową ścieżkę, jeśli chodzi o doświadczanie i mam takie uczucie, że ten partner się do tego stopnia sprawdzi, że jakby pozostanie u waszego boku, ale też jest takie uczucie, że dla niektórych z was możecie postanowić, że jednak chcecie być sami. Tu mam coś takiego, to są jednak czytania ogólne. Niemniej jednak będzie duże wsparcie od tego partnera, ale tutaj jakbyście może, nie wiem, coś takiego jest takiego, jeżeli macie w sobie jakieś blokady, to może się okazać, że ten związek to dla was za dużo na przykład, coś takiego tutaj jest. No dobrze, jaka jest ogólnie rada na ten rok 2024? Pamiętajcie, że to wy wybieracie, jak się to poukłada, to są tylko energie, które mogą się zaznaczyć w tym roku, tak? Rada jest: otwórz się na miłość, otwórz się na odczuwanie, pozwól sobie na związek, tak? <laughs> Ogólnie rzecz. Albo otwórz się na miłość w związku, w którym już jesteś, jeżeli nie jesteście w związkach. Jest też taka karta taka, że tak, ty możesz być najważniejsza, możesz się skupić na sobie, możesz ty być najistotniejsza, nie musi być tak, że ktoś musi być ważniejszy i musisz się kimś opiekować, kimś zajmować. Ten rok może być w skupieniu na sobie i na takiej świadomości, że ja jestem najważniejsza, tak? Masz do tego prawo, tak to powiem. Dobrze, jaka jest przestroga, czego nie robić? Manifestacja, ale z tym księżycem. Mam takie uczucie, że nie podchodzić do manifestowania jak do czegoś, co się ma wydarzyć w dalekiej przyszłości. Tak jakby coś, co manifestujemy, że to jest niedostępne. Bardziej, jeżeli czegoś pragniemy w życiu, to podejść do tego w taki sposób, że Poczuć, jakbym się już teraz czuła, gdybym to miała, tak? Gdybym to mogła dostać, czy mógł dostać. Bo tu jest dosłownie takie uczucie, tak bardzo mi się oddala ten księżyc w tych dłoniach tak daleko. Tu jest po prostu takie uczucie, słuchajcie, jakby ta materia, ten dobrobyt, to wszystko, na co zasługujecie, czego pragniecie, miało się dla was pojawić i objawić, ale nie traktujcie tego jak takie, wiecie, jakbyście czytali romanse i tylko, o, też bym tak chciała. Nie na zasadzie, że to jest gdzieś daleko i niedostępne, tylko bardziej na zasadzie, że to jest, mam prawo do tego, to może wejść do mojego życia i poczuć to przez serce, jakbyśmy już tam byli, wiecie. Tak jakby to było rzeczywiste, jakby bardzo blisko, tak? Na takiej zasadzie. <clears throat> No takie tu mam karty dla was. Bardzo piękny rok. Skorpionki, więc korzystajcie z tego. Jeszcze jedną kartę na koniec weźmiemy, ostatnią. Ostatnia karta na koniec. Poproś o pomoc. No to może, wiecie, ogólnie oznaczać poproś o pomoc, ale może też oznaczać z tym partnerem, żeby się nie krępować z tą osobą, która się pojawi w waszym życiu, żeby go poprosić o pomoc, żeby przyjąć też tą pomoc, tak? Zachęć Boga, by był twoim przewodnikiem. Naprawdę po prostu powiedz: Boże, czy siła wyższa, tak? Nareszcie jestem gotowy, prowadź mnie. Albo tak, porozmawiać z siłą wyższą. Nareszcie jestem gotowy, prowadź mnie. Pozdrawiam was serdecznie. Trzymajcie się. Miłego roku 2024 życzę. Zapraszam oczywiście, kochani, na czytania prywatne. Możecie sobie zajrzeć na stronę tylkodobraenergia.pl. Tam jest wszystko. Buziaki.